Sukienka w bieli wiatr ją otula, ramiona rozwarte ku skalnym brzegom. Stałość natury ciszę przywoła, serce w milczeniu woła o niego. Hej, życie, życie, jesteś piękne, jak panna młoda w ślubnej oprawie. Jeśli pragniesz szczęścia, nie oczekuj wynagrodzenia za dobro. Ufnie stajemy przed wielką niewiadomą. Świadomie w ciszy życie bywa despotyczne. Wzlatuję ponad chmury, oglądam piękno natury z góry. Wszystko wydaje się takie proste i małe. Wydaje się doskonałe. Surowość nagich skał łagodzą miękkość Twych dłoni, jedwab sukni falujący na wietrze oraz piękno szczerego uśmiechu. Przed skałami stoi dziewczyna w pięknej białej sukience. Szuka słońca, co dzień zaczyna i niebo chce wziąć raz w ręce. Młodość jak świeży powiew wiatru, czysta, niewinna, trwa tylko chwilę. Wracam myślami do tych chwil u schyłku swych dni. Siedzi na piasku, wzrok spuszcza nisko, wiatr głaszcze smutek na jej twarzy. W ciszy samotność w sercu wyryta. Świat nie rozumie jej skargi marzeń.
Usiadło dziewczę na chwilę, pisząc na piasku marzenia. Każde ziarenko jedną myśl zapamiętało. Pod jednym dachem nieba zmieści się cała ludzkość świata. Pod tym samym dachem nieba gości smutek, głód, śmierć. Zróbmy miejsce na dobro. Stłumione ego szuka ratunku, karmi się smutkiem, topi go w piasku. Zabawa na plaży, a smutek w sercu, choć piękno wokół, samotność radość odbiera. Samotność ma wiele twarzy, dla smutku brakuje słów, By opisać serca tajemnice, namaluję je palcem na piasku. Wiele śladów na piasku, a ona sama jedna samotna. Nikt nie podał jej ręki, nie zaprosił do siebie. Smutek zamieszkał w jej sercu. Wiatrak, strażnik tańczących przestrzeni, obraca skrzydła w rytmie wieczności. On wznosi sny ku blaskom bez kresu. Wiatry mu szepczą o nieskończoności. Kręcą się wiatraki z wiatrem nadchodzącej burzy. Zalotnie wyglądają, ich widok zachwyca, nawet w trudach dnia. Wietrzne ramiona tną przeciwności sił natury. Nie walcz z losem, zaoszczędź bólu i rozczarowań. Czasami wiatr bywa sprzymierzeńcem.
Bez wiatru są bezsilne. Suche ziarno czeka. Mąka dla człowieka bezcenna. Modlą się o wiatr. Duży wiatrak czy mały wiatraczek, ich ramiona porusza wiatr. Małe do zabawy, duże do pracy. Z każdego człowiek radość ma. Wkomponowane w krajobraz niczym megalityczne wieże stoją majestatyczne wiatraki i jednocześnie tańczą na wietrze. Na niebie szare chmury, słońca przebija pozłota, w rzędzie stoją wiatraki, obraz posępny i ponury, bo brakuje Don Kichota, aby naprawić ład byle jaki. W wiatrakach hula wiatr, porusza łopatkami, wytwarzając energię, która ogrzewa świat. Zielona trawa szumi pod niebem, świat się odradza w blasku promieni, pąki na drzewach budzą nadzieję, życie rozkwita w cieple zieleni. Wiosenne łąki zielenią malowane we wszystkich życia odcieni. Malarz dla upiększenia dodał farby kwitnących kwiatów. Powstał obraz nowego życia. Jakie to szczęście witać nowy dzień, nową porę roku, świeży podmuch wiatru, liczyć piegi biedronkom, podziwiać upojny kwiat magnolii, gdy rześkie pióropusze traw łaskoczą stopy wiosennego przebudzenia. Drzewa zrzuciły zimowe kajdany. Wiosna zieleni świat. To wielkie święto natury.
Wiosenne kolory barwami nasycone, kwitnące magnolie i tulipany. Soczysta zieleń dominuje, na taki widok człowiek się wzrusza. Pełne radości serce i dusza. Delikatne różowe płatki, zapamiętane w smaku Twych ust. Szmaragdowe dywany pełne nadziei. Moje oczy spragnione wiosennych barw zachwycają się ojczystym pejzażem. Błękitne niebo, kwitną znowu kwiaty, pozieleniałe drzewa. Dzięki Ci, Boże, ptak nie jeden zaśpiewa. Kwiaty magnolii wczesną wiosną rozkwitają i chociaż chwilę cieszą oczy, tak jak kolorowe tulipany swym pięknem nas zachwycają. Ptaki w milczeniu witają przestrzenie, mgły opadają łagodnym oddechem. Słońce zza chmur przebłyskuje jasno. Świat brzmi spokojnym, cichym echem. Odlatując, ptaki w coroczną podróż bez biletu zostawiają domy, do których powrócą jak dorosłe dzieci. Wracaj do rodzinnego gniazda. Serce wskazuje azymut, odwagi dodają myśli uskrzydlone sił, złociste przestworza. Do powrotów skłania tęsknota. Odlatują, ale wrócą. Zima dla nich bezlitosna. Długie klucze zachwycają oczy.
Klucz ptaków frunie po niebie, by powrócić do swych gniazd. Podobnie ludzka tęsknota wielka, rodzinny dom znaczenie wielkie w życiu człowieka ma. Bociany powracają z dalekich krain, błogosławią niebu muśnięciem skrzydeł, błogosławią ziemi skąpanej w złocie, błogosławią ludziom o dobrych sercach. Jak ptaki wracają do swych gniazd, tak człowiek wraca do domu i tęskni do minionych dni i lat, choćby przemierzył cały świat.